Cześć, tu Piotr Piłasiewicz z Bractwa Bartnego. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak wykonać kłodę bartną. Zaczynamy od wyboru materiału. Najlepsze są kłody sosnowe o średnicy od czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów. Na początku wyznaczamy sobie stronę, na której będziemy wykonywali w dłużnie, czyli otwór dla pszczół. Ja pokażę, jak to będzie wyglądało w przekroju. W przekroju zaczynamy od cięć schodzących się do środka na planie trapezu. Potem wykonujemy drugie cięcie piłą wzdłuż, rozchodzące się na zewnątrz, tak, aby można było wykończyć plecy wzdłuż słojów mniej więcej. Powstaje nam mniej więcej taka, taka pojemność. To jest otwór inspekcyjny, który przytkamy następnie dłużnią, czyli deską, która będzie tutaj wpasowana równo ze ściankami, żeby jak najmniejsze szczeliny zostawiać na, na brzegach. Wlot dla pszczół robimy albo w dłużni, albo robimy wlotek boczny. Dzisiaj zrobimy wlotek boczny. Zaczynamy. Kiedy umilknie nam już ryk piły spalinowej, mamy gotową, mamy gotowy otwór bartny, który musimy teraz wygładzić, wyczyścić i odrobinę pogłębić. Oraz wygładzić dobrze krawędzie, żeby dało się wpasować dłużnie. Do tego służą nam już tylko i wyłącznie ręczne narzędzia. To są trzy. Podstawowa, czyli cieślica. Jest to yy, siekierka rurowa, czasem nazywana. Jest to dłuto osadzone prostopadle do, yy, do trzonka, proste albo lekko zaokrąglane w dół cieślskie narzędzie. Piesznia, służąca niegdyś od początku do końca do wykonywania kłód bartnych i barci. Teraz oczywiście pomagamy sobie piłą spalinową. Ta piesznia jest wykonana według modelu augustowskiego, znalezionego na obrzeżach Puszczy Augustowskiej, który jest także pokazany w filmie dokumentującym bartnictwo z lat trzydziestych z niedalekiej od nas Puszczy Grodzieńskiej. Ma taki charakterystyczny na górze schodek. W bractwie mamy kowala, który nam te piesznie według wzoru wykonuje. Oraz trzecie narzędzie, skobliczka, w pierścień zaostrzony od środka, służący do końcowego dopieszczania, wygładzenia barci. Kiedy mamy wnętrze otworu bartnego już prawie gotowe, możemy zrobić boczny wlot dla pszczół, tak zwane oko przewężone oczkasem. Zobaczcie, wpasowany on jest idealnie, siedzi sztywno, a miejsca dla pszczół zostawione są po, po jego krawędzi. W gotowej komorze bartnej stanowi on główną snozę, czyli główny Support do podtrzymania następnie plastrów. Dodatkowe supporty w postaci snus montujemy nad i pod oczkasem. To jest już gotowa, wygładzona nasza kłoda bartna. Cały proces zajmuje od pięciu do sześciu godzin dla jednej osoby. Pozostaje na koniec najważniejsza rzecz. Wpasowanie zatworu. I gotowe. O. Dziękuję.